O, klask! Dzień dobry, witamy wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj opening takiej oto paczuszki. Opowiadaj, Piotrze, za ile ją nabyłeś, co tu dokładnie mamy.
Dzisiaj będziemy otwierać z naszym cudownym jakże gościem specjalnym, najlepszy sąsiad w tym kraju, a bierzemy się za otwieranie boksa z kartami Barcelony. Jest to boks wydany na 125-lecie klubu. Do trafienia na pewno mamy jeden autograf, jedną kartę memorabilia.
Ile będzie kart jeszcze raz w środku?
Dokładnie, Jasiu, tego Ci nie powiem, ile będzie kart, chociaż jest to wszystko napisane, jak oczywiście się nie przygotowałem. 8 paczek po 6 kart.
Krzyżyk na drogę, na szczęście, żeby nam sprzyjało. Proszę bardzo, paczka odpieczętowana. To nie jest tak, że my folią śniadaniową to owinęliśmy przed odcinkiem. Raz przestawię.
Oczywiście do nabycia w sklepie Big Cards.
Ale naprawdę ten boks bardzo ładnie wygląda. Teraz jak zdjęliśmy tą folię, to ten połysk taki jest świetny. Uwaga, otwieramy. W taki sposób mogę otworzyć, czy zamknąć oczy.
W jaki tylko sobie życzysz.
Nie chcę zepsuć boksa, bo sama...
Nie, jest wszystko ok.
O, proszę bardzo, żeby w taki oto sposób się...
Tu na pewno wiemy, że tu jest karta z jakimś trafem.
Gruby kabanos tak zwany.
Mamy bardzo grubą kartę. Bazówka Sergio Busquetsa.
Dobra, dalej mamy Rivaldo, Laudrup, Eto.
Mamy.
Mamy.
Legendy mamy. A to jest stadion Camp Nou.
O, boisko, moi drodzy.
Forever Home.
Być może Państwo nie zauważyli po tym, jak to dosyć profesjonalnie prowadzę, ale to jest mój debiut, jeśli chodzi o otwieranie kart. Miałem przeszkolenie, Piotrek mi opowiadał, na co zwracać uwagę, pokazywał swoje najbardziej wartościowe karty. <gasps> Maradona.
No to to jest karta, która na pewno zostaje u ciebie. Poszerzamy twoją Oczywiście, że tak.
Naprawdę. O, ja cię kręcę.
Razu ci je zafoliujemy.
Proszę zafoliować dokładnie, żeby te karty, szczególnie które będą moje, się nie ubrudziły.
Możesz Pau Cubarsí.
Ale proszę bardzo, i mamy Ronaldo.
O, proszę bardzo.
Oj, proszę bardzo, Iniesta, kolejna legenda klubu Katalonii. No i mamy znowu Forever Home, czyli znowu kolejna karta z Camp Nou.
Forever Home.
Coś pięknego, bo bardzo podoba mi się to, jak fajnie się to otwiera. Jaka jest niespodzianka, jaka ta tajemnica z każdą paczką jest zawarta. Proszę bardzo.
Możesz sobie przechylić lekko na bok.
Olmo dosyć podobny do Wojtka Szczęsnego, ale to niestety nie jest Wojtek Szczęsny. Tu mi, proszę, uchylamy.
Mamy coś czy nie? Oj, nic nie będzie.
Też basiki, basiki.
Też basiki, czyli najlepsze rzeczy na sam koniec.
Oj tak. No ja lubię stopniować to, ale moi drodzy, Messi.
O, proszę bardzo. Proszę bardzo.
Także no dzisiaj trafiliśmy trochę, co prawda w basicach, ale na legend. Mamy także futbol żeński, to bardzo cieszy, czyli Walsh. Proszę bardzo, mi amor.
<laughs>
Kolejny zawodnik Balde.
Lewobrońca oraz insert La Masia, młody Andres Iniesta.
I musi nastąpić cięcie w materiale, gdyż przyjechała pizza. Halo, halo. Za chwilę starcie Pogoń Szczecin, którego tutaj fanem jest Piotrek, i Cracovia, którego fanem jestem ja, z racji, że gra tam mój szwagier Bartosz Biedrzycki. A rodzinę się wspiera. Sąsiadów też, bo Bartosz też był sąsiadem Piotrka, bo mieszkaliśmy w tym samym bloku, więc Piotrek będzie prawdopodobnie płakał, kiedy Bartek strzeli gola.
Życzę Bartkowi, żeby strzelił gola, jednakże będzie 2-1, 3-1 dla Pogoni. Tu możemy coś chyba trafić.
Nie wiem, czy Państwo widzą. Na pewno widzą, ale zaczynamy od...
Ronald Koeman.
Proszę bardzo, nadal, prosto z tenisa do świata futbolu.
<laughs> Dokładnie, to jest dokładnie ten sam nadal.
<laughs> To jest ten sam nadal człowiek renesansu. Oczywiście to nie jest ten sam nadal, co nawet po nim widać.
Pau Wiktor.
Pedri, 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 Pedri.
No i kolejny.
No i kolejny Messi.
La Masia.
O kurcze, Ronaldinho w limicie, kochani.
Ronaldinho w limicie.
125 kart, a my mamy 47.
Chyba częściej muszę do ciebie przyjeżdżać z tymi paczkami, jak ty takie limity trafiasz.
Ronaldinho.
I to takich piłkarzy.
No widzisz, zapraszam. Bardziej, że Piotrek nie mówił, ale oczywiście podzielimy się zyskami.
Ale rzeczywiście, że tak.
<laughs> To jest tak, że on koszty bierze na siebie, a zyski już bierzemy na mnie. Nie?
Z tyłu coś może być, bo jest, widzę, że jest limit i może być autograf.
Coś jest kolorek, jest kolorek, kochani. Także jak Jasiu otworzy, przepraszam, pan Jasiu, <laughs> pan Jan otworzy, to nie ma tego. Fabregas. O kurcze. Członek The Beatles, Cruyff. Ty kojarzysz tak wszystkich tych piłkarzy, czy masz tak, że...
Tak, Johan Cruyff to Ansu Fati. Tego pana nie za bardzo kojarzę.
No, zdziwisz się, ale ja też.
O, proszę. Kolejny insert.
Iniesta, proszę.
Iniesta, kapitan.
Czyli są też karty poziome, tak?
Uwaga, bo teraz może pod tą kartą pojawić się autograf bądź karta limitowana.
Mhm. To ja proponuję, że zróbmy tak, że to sobie zachowamy na później.
O, proszę bardzo.
Co by troszeczkę naszych tutaj oglądających rozsierdzić, żebyście byli z nami do końca.
To tak, to lubimy.
O, no tu basic, z tego co widzę. Problem, ty pewnie wiesz jaki jest.
Noah Darwish, jeden z moich ulubionych piłkarzy.
Henry do futbolu.
Aitana Bonmati, Luis Suarez,
To trzymamy kciuki za to, żeby trafić Ewę albo właśnie Roberta.
Jessica Alba, Pep Guardiola.
Jessica Alba. Guardiola. O kurde, to on był piłkarzem?
To ty nie wiedziałeś o tym? Był znakomitym piłkarzem.
Tylko w narciarstwie się trafiło tak, że człowiek, który nie jeździł na nartach, został trenerem skoków narciarskich, nie? A Neymar Junior, kochani, proszę bardzo.
Neymarito. Paralluelo, jak zwał, tak zwał.
Ferran.
Ferran Torres.
Jest i Lewandowski, kochani, ubłagany, a tutaj patrzcie jeszcze, co pod spodem jest podle.
Jest i Polak rodak. O, tu chyba z tyłu jest też albo karta numerowana, albo autograf.
Czyli pan Robert Lewandowski dał nam trochę szczęścia. Zobaczmy, jak dużo tego szczęścia. O kurcze.
Ponownie Aitana Bonmati. Nie mam pojęcia, kto to jest, szczerze powiedziawszy.
No jakiś ewidentnie młody piłkarz, karta limitowana, 125 takich, to jest 98 karta.
Rookie.
Patrzymy na rozwój kariery, bo razem z rozwojem kariery rozwija się też i wartość tej karty. Dla mas Ansu Fati, proszę bardzo, na stickerze.
Ansu Fati w limicie do 99.
Kochani, został nam ostatni, tak zwany chorizo, jeśli chodzi o karty, jak tamte były z srogimi kiełbasami. Tak tutaj mamy poważną, grubą rybę. Kurczę, tych kart tu jest bardzo dużo.
No, ponownie Guardiola, Ewa Pajor, Frankie de Jong.
Mamy Guardiolę. Ewa Pajor, kochani.
Jasiu, teraz bym cię poprosił, żebyś najpierw odsłonił kartę ze spodu. Pod spodem mamy Christo Stoiczkow.
Od niego się wzięło powiedzenie stoicki spokój.
Dokładnie tak.
Złożenia tego zawodnika będziemy mieli kartę, a to w kolejnym <laughs> odcinku. Wiemy już, że jest z Barcelony.
Nie. Znowu się. Moi drodzy, prawdopodobnie jest to automemo. Widzimy tu sticker. Więc wiemy, że jest to drugi autograf.
Autograf.
Automemo. Karta memo, czyli na pewno znajduje się fragment prawdopodobnie koszulki.
O kurde.
I wiemy, że jest to Christo Stoiczkow
O kurde. O ja się kręcę.
z fragmentem siatki.
Stoiczkow spokój. O cię kręcę. Co, myślisz, że zwrócił się boks?
Ciężko stwierdzić mi dokładnie na ten moment, jaka jest wartość tej karty. No jest to unikat. Bardzo ciężko jest zdobyć karty legend jeszcze z takim reliktem. Ciężko jest z tego boksa wyciągnąć dwa autografy. To na pewno, bo gwarantowany mamy tylko jeden.
Dziękujemy Wam ślicznie za obejrzenie tego odcinka. Pamiętajcie, żeby subskrybować ten kanał. Będzie nam miło, jak zostawicie też łapeczkę. No i oczywiście komentarz, bo czekamy na Wasze opinie. Jesteśmy ciekaw, kto oglądał, skąd jesteście i...
Serdecznie dziękujemy. Do zobaczenia.
Dzięki wielkie.